Halo, halo, z tej strony Szakal. To jest pierwszy odcinek z nowej serii Mount and Blade na modyfikacji Crusader Deus Vult. W tym odcinku, wiadomo, będziemy sobie zrobimy naszą postać. E, zagramy sobie, wiadomo, e, tym facetem. Hmm, kim nasz był ojciec? Hmm, był w sumie rycerzem. A zrobimy sobie, że tym e, kowalem. O. My byliśmy w sumie... Nie, nie, nie wiem, zróbmy tak, że będzie asystent w sklepie. Później, później sobie zrobimy, nie wiem, obojętnie. No i w sumie utrata tam bliskiej osoby. Dobra. Hmm, obojętnie, dobra. Naszą e, tą postać w sumie nazwiemy e, Bart Czarnobrody. Hmm, nie tak. Hmm, czarn, Czarnobrody. Dobra, e, widzę, mamy na start dziesięć punktów siły, dziewięć zręczności, inteligencji dziewiętnaście i w sumie charyzmy trzynaście. Dobra. A ja sobie zrobię tak, że pójdę w... Wszystko na razie w inteligencję. Mm, tak. Zwiększę sobie ten poziom przywództwa. Pójdę, nie wiem, trzy punkty w niewolnictwo, uderzenie. Dobra, tyle starczy. Jazda konna, dobra, to, to i poziom, dobra. No i w sumie broń jednoręczną sobie zrobimy. E, tak, mam nadzieję, że w ogóle muzyka nie zagłusza. Chociaż tak miało niby być czarnobrody, ale nie wiem, tak jakoś dobra. Jeden pies. Mam nadzieję, że w ogóle gra mnie nie zagłusza. Eee, w sumie włosy to sobie takie zrobimy. Chociaż losowo. Dobra, włosy sobie te, w te, w takim razie sobie długie zrobimy w sumie. Dobra. No i będzie w sumie. Gdzie my chcemy się zrespić? Eee, w sumie Bizancjum. Dobra. My tym Jerozolimie się zrespimy. Eee, dobra, jakiś nas tam bandyta zaatakował. Co my tu mamy? Topór, łuk i chyba halabarda. Dobra. Mam nadzieję, że w ogóle muzyka mnie nie zagłusza. Jest e, dobrze.
O ty chamie. E, tak, na, na hakach nie, nie, nie mam zamiaru e, le, ten cisnąć. No chyba, że tam polecę sobie szybszym czasem podróż. Co on chce? Dobra. Chcę, żeby tam mu pomóc w zadaniu. Dobra. Sobie weźmiemy sto dola- e, denarów. Okej, dobra. E, tak, jesteśmy w Jeruzalem. E, jak to wygląda w sumie? To powinno tak wyglądać, dobra. Co my tu mamy? W sumie Bizancjum. E, Antiochia, tu jest, co my tu jest? Tak, Trypolis. E, Trypolisu. Antiochia. E, tu mamy państwo e, Arabów. E, dobrze mówię, tu jest ten? E, tak, bizantyjskie państwo. E, mamy jeszcze, tak, e, Królestwo Jerozolimy, czyli no, Templariuszy. No i w sumie Egipt chyba, jeśli dobrze, tak, e, Fatim. No, jakoś tak, e, po prostu ta, no, Egipt, e, licząc, e, mówiąc po polsku, gdzie ja jestem. Dobra, e, ja jestem gdzieś tu. Oj, o, dobra, niepotrzebnie, nie tak zrobiłem. Dobra, musimy sobie oczywiście zrekrutować osadników, żeby sobie zrobić te zadanko od... Tak, jeszcze sobie na szybkiego tylko podgłośnię w sumie dźwięk, bo nie wiem, czy słychać. Chyba będzie dobrze. E, co tu, kto tu się bije? Dobra, ja farmerom w sumie pomogę. No nie mogę się e, dołączyć. O dziwo, abym z chęcią im pomógł. E, nie wiem, e, szczerze powiedziawszy, jak wyjdzie w ogóle ta seria, jak się przyjmie e, na coś e, na moim kanale. Tak, co my tu mamy? F o, futra ma, no, no właśnie, sobie polecimy to tej ak, Akki? Ak, no jakoś tak, Akka chyba to się zwie. Dobra. Żarcie by nam się przydało, no właśnie, a żarcia zbytnio nie mamy. Dobra, sobie ser, w sumie to weźmiemy. Mąkę, dobra. Eee, Akra? Jakoś tak. Tyr, czafa, dobra. Eee, informacje. Dobra, dobra. Jeruzalem. Daw. Tawerna w Jeruzalem. Okej. Jerozolimie. Nie wiem, czemu ja z automatu po e, angielsku to mówię. E, tu nie mogę. Oby mnie nikt tu nagle nie zaatakował. Dobra.
Ej, okej. Polecimy sobie jeszcze tutaj do Akwnat i polecimy wtedy sobie do Jerozolimy. Przyjąć z powrotem e, tą zleconko od handlarza. Panie kolego, kogo tu my mamy? Kawaler... Ten krzyżowca. Podróżniki, ten, dobra, okej. Dobra, okej. Gdzie oni są? Okej. Okay. A to są zwykli bandyci z pierwszego poziomu. Dobra. Yy, no to ja wiadomo sobie polecę. Sobie w sumie ściszę, bo za głośno tym razem. Mam nadzieję, że nie, e, nie będzie zagłuszała muzyka. Gdzie oni są tam, dobra. A tam widzę jakaś kobieta. Co? Ty, ja dobrze widzę? A nie, dobra, myślałem, że to... Okej. E, nie wa- nieważne. Myślałem, że to jakieś, nie wiem, dwie ba- te bandytki. Dobra. A jednak ta broń powolna, ale dobra w sumie. Dobra, tamtego zostawię. Niech zwykli e, ci mają, dobra. Dobra, niech sobie pode- podejdzie sobie. Dobra, okej. Okej, niech... Dobra, skończmy. Dwóch zabitych, dwóch rannych. Dobra. A, jeden. Jeden uciekł, dobra. Zrobimy sobie milicję jerozolimską, dobra. Coś ciekawszego, dziesięć... U, dobra, to se wezmę. A to se w sumie na sprzedaż też wezmę, żeby móc e, oczywiście zarobić. E, z czasem oczywiście e, mam zamiar, jak będę miał z, dobre stosunki z Królestwem Jerozolimy, e, u nich, nie wiem, wasalstwo wziąć i przy okazji rozpocząć u nich jakąś w ogóle produkcję w miastach. Dobra, gdzie ma nam teraz to pokazuje? O, dobra, niedaleko. Dobra, sobie przebiegniemy na... Przebiegniemy, przy okazji biorąc kolejnych rekrutów z wiosek. Ilu mamy już? dwudziestu ośmiu. Jeszcze sobie tutaj do tych zajdziemy. I wtedy... Nie, poczekamy sobie do rana. Nie chcę w wieczór... No, późną nocą walczyć z bandytami. Dobra, okej.
Nie wiem, tak odcinki, tak myślę w sumie te dwudziestopięciominutowe max e, będę robił. I jak się oczywiście seria przy, przyjmie. Gdzie oni są? Jeden jest tam, dobra, dwóch w tamtym kierunku, okej. Okay. Jak się wiadomo przyjmie, no to będę serię robił częściej. Jak się nie przyjmie, no to nie wiem, odcinki się będą pojawiło, pojawiły, pojawiały co drugi, może trzeci dzień, nie wiem. Gdzie jeszcze są? Jeden naprzeciwko, dobra. To z łuku postrzelam. Mm, dobra. Oni chyba sobie dadzą radę. Tam widzę y, nasz y, ten y, rolnik rzuca kamieniami. Dobra. Pójdzie? A, w, w piętach, a i losową dostał, dobra. Dobra, gdzieś tu jeszcze... O ty hamuwo. Gin. Dobra, zdech. Nie, kolejny, dobra, wróć. No. Dobra, zdech, okej. A, to ja mam broń drzewcową, fajnie, dobra, okej. Eee, dobra, gdzie jest ten brat? Biegnie, dobra. Dobra, chodź tu, gałganie. Brat cię mnie przysyła, dobra, nie mogę się wycofać. Dobra, co my tu e, mamy? Plus, o, dobra, e, no, lepsze nogawice. E, jakieś, nie wiem, niepotrzebne noże. Chociaż toporek. Nie, to mamy le, lepsze. Wezmę sobie na razie tą, tą, ten turban. To póki nie znajdę lepszego hełmu, dobra. Kolejni milicja, kolejne awanse. Dobra, polecimy sobie z powrotem do Jerozolimy. Sprzedamy to, co przy okazji mamy w ekwipunku. Nie wiem, niewiele nam to wyjdzie i tak. Ale ważne, żebyśmy mieli w ogóle pieniądze. Dobra, my oczywiście mu pomożemy tam z tymi bandytami w mieście, żeby tam polepszyć relacje. Widzę już gościu ten, de, ten. Dobra, jeden padł. Gdzie jest kolejny? Z tym se poradzą. Tam jest kolejny. O, no. Chodź tu, chłopie. O tych hamówo jedna. Giń.
Dobra. Do ataku. Widzę tutaj, czekaj, kto to jest? A, ci, no. No. Giermkowie chyba. Footman. O kurde, ale zszedł na hita. Ładnie. O kurde, o lul. Dobra. Jeden zszedł. Dobra. No co? O, no level nam mi wpadł. Fajnie. Dobra. Wszyscy? A ty, nam ten padł. Eee, widzę. Eee, no, gini. Kurde, obym ja nie zszedł. Muszę sobie mieczyk jednoręczny w sumie kupić zamiast tej drzewcowej broni. Dobra, pa. No i to wszyscy chyba. No, e, tak, wszyscy to są. Dobra. Dobra. Okej, ile dostałem? dwieście denarów i stosunki mi się poprawiły, dobra. Eee, hmm, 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 hmm. A ja, no tak, no właśnie, ja dostałem level. Sobie weźmiemy tak. E... No i w sumie chyba weźmiemy sobie strzelanie. Tak, strzelanie z siodła, bo to mi się w sumie przyda. Jednoręczne sobie weźmiemy. Dobra, i co teraz w sumie możemy zrobić? Znajdziemy króla. On jest aktualnie w Jerozolimie. A tak, jest, no. Fajnie, dobra, to sobie pójdziemy w sumie do króla. E, jak jeszcze oczywiście będzie. Bo ktoś tam stoi, ale nie wiem, czy to król. No to wygląda tak. Czy ma jakieś zadanie? Mhm. Chyba je... Tak, e, chyba list. Czy tam... Nie, dobra. Już wiemy, to są podatki. E, z, na, z wioski. Wioska mnie nie będzie nie lubiała. Ale dobra. Hmm, jakaś tam karawana. A, czy... O, dobra. Na zielono widzę... E, ci są bandyci i... No, ara... Ci. Arabusy, jak ja to mówię. Dobra. Niech przeleci nam e, to wszystko. Jestem ciekaw, ile w, zajdzie tych podatków całych.
Dobra. Ile? E, w sumie tak, e, mamy no żołd naszym, musimy dać. Jestem ciekaw ile... trzy tysiące siedemset, dobra. W teorii e, moglibyśmy zrobić tak, żebym nie oddał królowi pieniędzy, no ale że wolę e, mieć dobre stosunki z królem, no i później się z, z tymi związać z krzyżowcami, e, to w, po prostu wolę mu oddać, pewnie nie wiem ile tam dostanę z tysiak, tysiąc dwieście, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Królu mój, milordzie, władca najwyższy. Eee... A, ja mu chyba oddałem, dobra. Oddałem mu zadanie? Chyba tak. A i teraz wiadomość muszę mu oddać. Ty... Hmm... Co jest? Dobra. Dobra. E... Nie, to było to zadanie. Gdzie jest gościu Count? King. E... Czy on tu będzie? Zobaczymy. Oni za mną lecą? Jezu, myślałem. Jacyś... O nie, o nie, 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 dobra. Musimy z nimi zawalczyć, to są ci rycerze. O, ja mam samych tych chłopów, o nie. O nie, to sama kawaleria, goddammit. Dobra, niech biegną, może... Może się uda ich pokonać. No, w sumie fajnie by było, kurde, pokonać tych. Dobra, ich trochę spowolniłem. Ale kurde, nie, niezłe wcierki dostałem. No, przegramy bitwę. God damn it. Chyba będę musiał na... Niestety na hakach polecieć. Dobra. Nie, nie było. Dobra. Musiałem niestety na sobie poradzić z tym. Więc to był jednorazowy użytek na potrzeby tego wszystkiego. Dobra, atakować.
Dobra, z tym postaram się. No, nic i tak to nie dało. Dobra. Może jak nie będą tak latać, to coś to da. Z tym wszystkim. Jezu, odejdę. Za duże hałasy. Oni chyba... Nie, nie dadzą rady chyba. A, też padłem. Nie no, wybiją nas. Nie ma, nie ba, nie ma bata. Sześciu zginęło, u nich jeden. Aha, dobra, nie wolę. No, jakim cudem? Dobra, niech mają. O mój Boże. Dobra. Muszę sobie znów zrekrutować ludzi. Fajnie. Kolejni, dobra. Co oni się tak na mnie uwzięli? Dobra. Czyli, no, wyjdzie, wyszło jak wyszło. E, te zadanie. Ser. A, dobra, ten. On jest w Kerek. Holuju, to jest po drugiej stronie prawie. E, ilu ja mam? dwadzieścia jeden, dobra. To sobie zwiększę to ten limit tych. E, Jezu, myślałem, że moją stronę już polecę. E, dobra, jest król, bo chcę mu te zadanie oddać. Dobra, jest, okej. Przejdziemy się do tego mu i mu oddamy te zadanie. I będziemy w sumie skończyć. E... Ile dostałem? Tracisz... E... Aha, dobra, okej. Okay. Nie mogę, dobra. Ile mam kasy? W sumie mi wyszło? O kurde, trzysta osiemdziesiąt jeden, dobra. Ja w tym miejscu się będę z wami żegnał. Zapraszam do lajkowania, komentowania, udostępniania. Na razie.